Kapitan Tomasz Kwiatkowski, oficer prasowy komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Wałbrzychu.
Co na obecną chwilę wiadomo?
Na chwilę obecną tutaj na terenie byłych zakładów porcelany nastąpiło zawalenie ściany budynku oraz części stropu. W chwili obecnej strażacy pracujący na miejscu to specjalistyczna grupa poszukiwawczo-ratownicza Wałbrzych i Ochotnicza Straż Pożarna w Wałbrzychu, zespoły z psami ratowniczymi. Na chwilę obecną przeorganizowujemy akcję, przyjadą dodatkowe zespoły z Wrocławia, będą też psy ratownicze. Dodatkowo zespół nasz, czyli Grupa Poszukiwawczo-Ratownicza Wałbrzych w większej ilości. Musimy stwierdzić albo zaprzeczyć, albo potwierdzić obecność osób pod gruzami.
A co mówią świadkowie? Może się ktoś znajdować?
Świadkowie mówili, że przed zgłoszeniem widziane tutaj były osoby przed samym zawaleniem, aczkolwiek to było wcześniej dzisiaj z rana. Jest to jednak takie miejsce, w którym często przebywają osoby, które no, pozyskują złom, pozyskują różnego rodzaju metale i tak naprawdę nie możemy na chwilę obecną wykluczyć, że kogokolwiek tam nie było.
Mhm. Jak długo potrwają jeszcze poszukiwania?
Na chwilę obecną mogę powiedzieć tyle, że musimy rzetelnie i dokładnie sprawdzić ten obszar, w którym podejrzewamy, że ktoś potencjalnie może być. Czyli to trzeba będzie ręcznie odgruzować i potwierdzić albo zaprzeczyć obecność osób żywych.
No dzisiaj gdzieś koło godziny 12 było słychać, że ktoś tutaj na porcelanie coś łupie, albo złomiarze, albo ktokolwiek. Gdzieś koło godziny 16:20, 30, nie pamiętam teraz godziny, było słychać duży huk, jakby ściana spadła. No i zawiadomiliśmy tutaj służby ratownicze, żeby zobaczyły, co się stało. No i to, co się stało, to było widać, że obsunęła się cała ściana. Po godzinie tutaj penetracji terenu spadł cały dach. Znaczy tego nie widać, bo jeżeli są w budynku, na terenie budynku, to tego nie widać, ale słychać. Słychać, bo jeżeli ktoś coś tam próbuje wyciągnąć, to słychać stuki młotkiem czy czymkolwiek. Teren jest zamknięty z jakiegokolwiek wejścia na teren. No służby przyjechały, sprawdziły teren cały z pieskami, no i po czym spadła następna część ściany i dach. No i do tej pory jest tak, jak jest. No wie pan, no my staliśmy tutaj w tym miejscu, gdzie staliśmy. No było widać, że ratownicy wyszli z budynku. W momencie wychodzenia z budynku spadła ściana. I po momencie spadł dach.